Od kilkunastu lat nasz sektor energetyki ulega stałemu oddziaływaniu trendów klimatycznych, technologicznych i biznesowych. Wyzwanie to jest ambitna polityka klimatyczno-energetyczna Unii Europejskiej do dwa tysiące trzydziestego roku. Ewolucja polskiej energetyki już się rozpoczęła. Dalsza transformacja prowadzić będzie do dywersyfikacji struktury wytwarzania energii elektrycznej i obniżania emisji. Wzrost zapotrzebowania na energię elektryczną będzie pokrywany ze źródeł niskoemisyjnych. Rozwój O Z E będzie następować w sektorach elektroenergetyki, ciepłownictwa i transportu.
Sektor energetyczny w ciągu najbliższych kilku lat będzie ogromnym placem budowy, ogromnym miejscem, gdzie inwestycje kluczowe dla gospodarki polskiej będą realizowane.
To, że taka polityka jest potrzebna, to, czy taki dokument strategiczny jest potrzebny, to jest absolutnie bez dyskusji dla nas po stronie Grupy Kapitałowej P G N I G.
Paliwo węglowe to ono należy do źródeł energii, które są sterowalne i przewidywalne. Są jakby z jednej strony pewnym uzupełnieniem, czyli naturalnym uzupełnieniem odnawialnych źródeł energii, tak jak energia wiatrowa czy energia solarna. Polskie założenia do strategii energetycznej przewidują udział węgla w tym miksie energetycznym po stronie źródeł przewidywalnych, źródeł sterowalnych w horyzoncie czasu do dwa tysiące czterdziestego roku.